Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades, a wraz ze mną jest Gilathiss.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, mamy dla was kolejny odcinek Robloxa, tym razem jest to mapa typu Survive the Disaster, czyli przetrwaj powiedzmy jakiś tam nieszczęśliwa rzecz, czyli jak tam są różne rodzaju, nie wiem, złe rzeczy typu burze, jakieś tam, nie wiem, ognie siarczyste i tak dalej.
To tym razem mamy tornado.
Mamy, tym razem mamy tornado właśnie. I nie jest to żadne obby, nie jest to nic innego, nie jest to żaden tycoon, nic tego typu rzeczy.
Przyjaciel, gdzie jesteś?
Um, ja jestem przy, nie wiem jak ci powiedzieć...
No bo ja stoję w miejscu.
Nie widzę cię w chwili obecnej.
Ja się...
O, widzę cię, halo.
O, jest, chodź, chodź przyjaciel, chodź, chodź, schowajmy się gdzieś.
Chodź, chodź przyjaciel. Gdzie? Chodźmy gdzieś? E, Dobra, chodźmy na dźwig.
Chodźmy na ten dźwig, będzie śmiesznie.
Ja, ja idę...
To to nie jest tak, że zginiemy szybko, ale...
Znaczy dźwigiem dostaniemy się na ten wysoki budynek, który zapewne się przewróci, aczkolwiek...
Tak, ale będzie śmiesznie, bo ja chcę mieć dobry widok na to tornado.
Aczkolwiek będzie ciekawy. Właśnie. O, to jest jakiś ludek w ogóle robloxowy. Aha, nie można nim, z nim nic zrobić. Dobra, to ja lecę do ciebie.
Halo, przyjaciel, gdzie jesteś? Dobra, jesteś.
Lecę, lecę za tobą, spokojnie, nie ma problemu. Także mamy nadzieję, że odcinek będzie wam się podobał. Standardowo, jeśli byście chcieli zagrać na mapce, czy w grę, czy w tryb, czy jakby to sobie tamkolwiek nazwać, link jest w opisie, dokładnie.
Link jest w opisie. A przynajmniej powinien być.
A przynajmniej powinien być.
A przynajmniej powinien być.
Dokładnie. Poprawiony.
Ogólnie, jeżeli jesteście nowi na kanale, możecie zostawić subka. Oczywiście to tak ba- bardzo fajna jest rzecz.
Dokładnie. Zauważyliśmy, że też, że jest ciekawe to, że często te Robloxy robią dużo wyświetleń, ale mało, powiedzmy, osób subskrybuje kanał. Nie wiemy, czy jesteście jako stali widzowie, czy jesteście jako... Czy, czy na jakiej zasadzie działacie, czy, czy jak to jest.
Czy jako nie stali, czy jakieś, no.
Możecie napisać w sekcji komentarzy, na pewno bardzo chętnie się dowiemy.
Ej, przyjaciel, wiesz co? Chciałem mieć dobry widok na tornado, nie? No.
Ale tu nic nie widać.
A tu nic nie widać, tak.
Dokładnie, też się nie spodziewałem tego. A tam jakiś napis wisi?
Ale patrz, o patrz, tornado jest, jest tornado, patrz, tu.
Gdzie?
Tu, po prawo.
A jest rzeczywiście. O, widać je nawet. Ej, o, zleciało na dół.
Na...
O, i, już, już go, już go nie widać.
O, o, okej, to... Hmm.
Jesteśmy tak naprawdę w jednym wielkim klocku.
Eee, tak, no tak...
Zauważyłeś? Jesteśmy w wielkim klocku.
Patrz, drzewo tam jest na górze, jak się przyjrzysz.
Ej, przyjaciel, zeskakujemy czy jeszcze nie?
Co? Możemy tu zejść. Ej, przyjaciel, patrz, tu się dało wejść!
O! O!
To był bardzo zły pomysł.
O! To był bardzo zły pomysł.
Przyjaciel, trzymaj się! Do budynku!
Spoko, jestem, jestem na budynku.
Dobrze, przyjaciel, o nie, ja spadłem na dół.
Spadłeś na dół. Halo, przyjaciel.
Przyjaciel, czekaj. Mo- może...
Przyjaciel, chodź tu do mnie.
Jak mam do ciebie wejść?
Chodź, chodź przyjaciel, ja cię wcię... O Jezus, to tornado niszczy wszystko siarczyście.
Przyjaciel, gdzie ty jesteś? O nie. Dobra, ja idę, przyjaciel, do welcome.
Ja nie wiem, czy tornado nie leci w moją stronę. E, wiesz co, ja się podnoszę ogólnie z tym wszystkim. Dobra, uciekło.
Okej.
Huh!
Ej, to, to, to chciał na mi spaść, nie? Dobra, jestem przy znaku welcome, czekam na ciebie.
No, było blisko, nie powiem. Znak welcome.
No, po drugiej stronie tego budynku, na którym staliśmy.
Po drugiej stronie budynku. Jestem z jednej strony, zaglądam przez drugiej.
No tam, gdzie ja spadłem, nie?
Można jeszcze sobie tutaj... Co moja postać robi w ogóle?
O nie, tornado leci do mnie, to, to jednak, to jednak nie, nie, nie witam.
Eee...
<laughs>
Ja nie jestem pewien, czy idzie w moją stronę. Czy, czy, czy się zatrzymuje w miejscu?
E, nie, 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 on się tak, tak się kręci, bym powiedział.
Nie, nie idzie do mnie, spoko. Szukam... Ciekaw, ciekaw, ciekaw jestem, kiedy ten dźwig się przewróci. Chyba teraz jakoś.
On jeszcze się nie przewrócił?
Nie, dźwig się jeszcze nie przewrócił właśnie.
Aha.
Tornado powolutku sobie jedzie. Ale szukam ciebie, wiesz?
Wiesz co, jestem przy tym naszym zawalonym budynku.
Nie widzę cię.
W jakim zawalonym budynku?
Jestem przy tornadzie prawie.
A, widzę, widzę w środku. O Jezus, obok mnie przeleciało prawie tornado. Chryste.
Co, to ty tam jesteś?
Tak, jestem na górze cały czas. Przez szybę mnie zobaczysz teraz.
Aha, bo cześć przyjaciel.
Ty gdzie jesteś? A tam jesteś, dzień dobry.
Na dole jestem, cześć.
Taka mała kropeczka, która tam sobie chodzi.
Chcia-, chciałem iść na dźwig, ale tak...
Ogólnie w prawym górnym rogu nie widzicie zbyt wiele, ale tam nie ma co pokazać. Tam są punkty, za które można kupić sobie jakieś tam rzeczy, które wyglądowo pokazują się na tym.
O!
Um, news.
Ej, dźwig przetrwał.
It looks like the weather is clearing up. Ok, czyli wygląda na to, że pogoda się rozpogadza.
Może pogoda się rozpogadza?
The, e, tak, dokładnie. Najlepsze tłumaczenie ever.
To tak masło maślane, witam serdecznie.
There doesn't seem to be many. E, wygląda na to, że nie ma zbyt wielu ocalałych.
E.
We will keep you updated on, on this strategy. Będziemy was informować na bieżąco o tej tragedii. I tyle, zobaczymy. Dostałem sto punktów, chyba.
Okej, dostałem pięćdziesiąt punktów, bo już raz grałeś.
pięćdziesiąt punktów. Aha, nie, nie ma zbyt wielu ocalałych. Cała taka lista.
E. <laughs> To cała lista, witam serdecznie. Ale jest mało ocalałych, nie? W ogóle jeśli wam się ten tryb spodoba, możecie zostawić łapkę w górę.
Widzę, jak tam się wdrapujesz.
Możemy więcej pograć sobie ten tryb, jak będziecie chcieli.
Na przykład.
E, to też ten. E, pa, jest spinner jump. Chodź, przyjaciel.
Spinner jump no jest, ale to jest słabe. Byłem tu, było strasznie wolne.
Ale, ale już możesz da dać w tytule spinner.
Tak po prostu. Okej, starting new round.
<laughs> Okej.
Przyjacielu.
Gdzie wystąpi?
Will you survive the tornado? What for a map?
No czekamy. Hotel, airport. Cho-, chodź, polećmy na wakacje. Wy-, ch-, chodź, chodź na ten, tak.
Airport? Okej, niech będzie.
No niestety. A rozumiem, bo po tamtym wypadku, mój przyjacielu, e, jak to się nazywa, wiesz, dużo t-, osób trafiło do szpitala, no nie? To teraz musimy ich odwiedzić, rozumiesz po prostu.
Mhm.
Jesteśmy takimi...
A gdzie? A to, to w szpitalu gramy?
Tak, w szpitalu. Chodź, przyjaciel.
Ha, jeden szpital, nic więcej.
Bo, bo się zgłosiliśmy się...
Chodź, chodź, weźmiemy sobie samochodzik.
Zgłosiliśmy się na ochotników, a ja już widzę mój samochód.
Bierzemy ten policyjny, ten policyjny bierzemy.
Nie, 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 nie.
Policyjny bierzemy.
Nie, nie, przyjaciel.
Czemu oni są szybsi?
No, zostaw go! No nie, no ukradli mi.
Oni, oni są szybsi. No to...
Dobra, mam przyjaciel.
Dobra, ale ktoś... O Jezus, przyjaciel, yy...
Przyjaciel, gdzie jesteś?
wyląduje na tobie. Cześć. Nie spodziewałeś się tego, co?
Dobrze. Uuu, da się włączyć syrenę?
Dobra, mamy autko. Nie wiem, chyba nie, nie sądzę.
Nie, to w sumie nie, aż Roblox aż tak bardzo zaawansowany nie jest, nie?
No aż tak bardzo nie.
Dobrze, przyjaciel.
Cały czas próbuję od, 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 oddalić kamerę, ale za, za każdym razem wjeżdżasz w jakiś obok, przejeżdżasz obok czegoś i nie mogę oddalić. A, już. Nie, z, aha, czyli jak się ruszasz. Dobra, nieważne. E, dobra, e, przyjaciel, mam dla ciebie nieoczekiwaną wiadomość.
Okej, na razie mogę postać, nie? Jaką?
Będzie tornado.
O nie!
O, już jest.
Dobra, po, po, pa, patrz gdzie, gdzie spadnie, żeby...
Um,
Wiesz.
Nie wiem, gdzie jest. Musimy się, to jest takie ukryj się w budynku, ale tak naprawdę wchodzisz do budynku i tylko ci rozwala ten budynek.
Piu.
Chodź, przyjaciel, idziemy na górę, szybko, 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 przyjaciel.
Czemu przyjaciel?
A czemu? A ja mam połamane nogi. Okej, rozumiem.
Przyjaciel! Nie czołgaj się!
Przyjaciel, ja mam połamane nogi, chodź, szybko, pomóż mi.
Przyjaciel, nie, nie biegnij tam! Przyjaciel, tam jest tornado!
Szybko, jest tornado.
Wskakuj do auta, szybko, przyjaciel!
Tornado sobie poszło, szybko, przyjaciel, na górę wchodź.
Nie, przyjaciel, to jest bardzo zły pomysł.
Szybko, szybko, wczołguj się.
To jest bardzo zły pomysł.
Dobra, nie, nie, nie. O, mogę nawet. Dobra, szybko, chodź. Mam połamane nogi, ale jakoś się wdrapuję na górę.
Bo ja, ty wiesz, jesteś na moim kapeluszu, to dlatego ja cię tutaj...
O, nie wiedziałem, że w wiadomościach pokazują, za ile sekund tornado zniknie. No okej, ciekawie.
Przyjaciel, żyj! Czemu masz połamane nogi?
Przy... Przyjaciel, połamałem się.
Przyjaciel, ale skakać umiesz.
Chodź. No ale to tylko tak jak żaba, nie?
O nie!
O nie! Przyjaciel, zabiło mnie tornado.
Przyjaciel, mówiłem ci, że to zły pomysł jest.
A umarłeś?
Nie wiem, jeszcze nie.
Jak ty nie umarłeś? Halo.
No nie wiem, jestem gdzieś w milion...
Myślałem, że umarłeś.
Jestem gdzieś chyba w powietrzu albo pod mapą. Nie wiem.
Dobra, jestem znowu przyjaciel.
Nie...
Jestem znowu, nie widzę tornada, co prawda.
Ale chyba do ciebie już to tornado nie działa.
A jak to nie działa? Normalnie. Ale przynajmniej nie mam połamanych nóg teraz.
No nie, nie wiem, przyjaciel, jestem gdzieś.
Więc jest wszystko okej. Co to jest w ogóle?
<laughs> Wystrzeliło mnie w kosmos, nie?
Okej.
I spadam pod mapę.
A! E, przyjacielu, potwierdzone info działa na mnie. O, i znowu mam połamane nogi. I nie mam, ej, przyjacielu, nie mam włosów, łysy się stałem.
To, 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 to nice. No właśnie, przyjacielu, ja spadam w dół cały czas, nie? I tak się zastanawiam, o co, o co, o co chodzi.
Aha. Ej, przyjaciel, ale ja nie mam włosów już.
Przyjaciel, no rak...
Uderzyło mnie tornado i straciłem włosy. Tak nie powinno być.
Jak to nie powinno być? Masz rację, w ogóle ci nie powinno być.
No tak, tak nie... A, najlepszy przyjaciel na świecie.
Naj, najlepszy, najlepsiejszy.
Najlepszy. Najlepsiejszy przyjaciel na świecie, także...
E, no nie wiem, przyjaciel, bo ja tak spadam w dół cały czas jakby, nie?
Mm,
I mi się H P regeneruje, ale ja się, nie wiem, co się dzieje.
no to zresetuj postać.
Nie no, bo jest dziesięć sekund, ja chcę dostać punkty.
A, i tak już nie dostaniesz.
Nie no, dostanę, przyjaciel.
Nie dostaniesz. Nie ma nawet opcji.
Dostanę.
Nie. Nie dostaniesz.
Tak, przyjaciel, patrz.
Nie.
Patrz, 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 przetrwałem.
O, widzisz, pogoda się... Teraz... A, super w ogóle.
Rozpogodziła.
Idealnie mam połamane nogi, a szpital został zniszczony.
O, przyjaciel, bo ja w ogóle wyleciałem poza mapę, nie?
Idealnie.
Tak, tak na górze jestem.
Ej, a, a, ej, ale, ale słyszysz?
No.
Fajnie, że, że rozwalony jest szpital. Akurat idealnie mam połamane nogi.
Super, ekstra.
Perfekcyjnie, to, to samo mówię. A mogę prowadzić wóz? Mogę! Okej.
Patrz, widzisz, przetrwałem.
Szanuję.
A ty nie przetrwałeś, widzisz?
Duch.
Warto było poczekać to.
Wituch.
Najlepiej na świecie.
Jesteś cheaterem po prostu i tyle. A teraz masz tyle punktów co ja.
Nie no, tak mnie wywaliło. Dobrze, to, to teraz mogę wejść w sklep w końcu w sumie.
A, shop.
Bo to są jednorazowe ogólnie itemy, nie?
No i masz sto punktów i możesz wykorzystać na cokolwiek.
Kupię balonik. Kupiłem balonik.
Możesz się zupgrade'ować, o.
Kupiłem balonik.
Który? Green?
No. Chodź.
Kupiłem go przez przypadek, halo! Nie chciałem.
Dobrze. Chodź, może tym razem uda nam się na lotnisko. Uciekamy z, z tej, z tej, z tej wyspy.
Dobra.
Z tego kraju.
Dobra, uciekamy stąd.
Nie lubimy takich...
Ogólnie możesz sobie kupić punkty, przyjacielu.
Tak? Za robuxy.
Tak. Za Robuxy, standardowo.
To nie, to nie interesuje mnie to.
E, za dziesięć tysięcy masz milion.
O, super. <laughs> Po co mi milion punktów w tym?
Mm, bo możesz mieć.
A, super. Ej, przyjaciel, w ogóle jak masz ba- balonik, no nie? Ej, ucieknie mi gdzieś ten?
Przyjaciel, możemy się podnosić, chodź.
Gdzie podnosić? Na dźwig?
Nie no, lekko możesz się balonikiem podnosić.
Nie, spację, spację naciśnij.
Wow!
O nie!
Przyjaciel!
Zepsuł mi się!
O nie! O nie, o nie, o nie! O dobra. Dobra, czyli można sobie podlecieć kawałek.
O nie, złamałem sobie nogi.
O, już wiesz, co to znaczy mieć połamane nogi. Przyjacielu.
Ja, ja to z różnych serii wiem już, nie?
Dobra.
Dobra, przyjaciel.
No w sumie tak.
Jestem na dźwigu.
Jesteś na dźwigu?
Ej, ale ja bym chciał wlecieć na ten, e, wiesz, na ten wieżowiec tutaj jakby, w sensie ten, wiesz, cały.
A! Dobra, jeszcze raz. No co jest? Czemu nie mogę? Czemu mój balonik nie chce działać? O dobra, już działa.
Bo czasami działa. Ej, przyjaciel, tam na drugą stronę?
Już, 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 poczekaj. Idę do ciebie, idę do ciebie.
Ej, ale normalnie stoi, jak mam złamane nogi, śmiesznie. Patrz, przyjaciel, tam?
Nie, a dolecimy?
Nie wiem. O nie, nie. Dobra, byle dolecieć na czerwony. No nie, nie dolecę. Ej, jest info z wiadomości, nie?
O nie! O nie, spadam na dół.
Przyjaciel, nie zabij się.
Przyjaciel! Dobra, spoko, spoko, spoko. Na czerwony powinienem dać radę wlecieć. O, przyjaciel! Je... Nie! Pęknął mi balonik.
Przyjaciel!
Dobra, lecę, lecę.
Gdzie jesteś?
Lecę, lecę, lecę na czerwony. No nie!
Przyjaciel, tu dasz radę. Lepiej, żeby mi się udało wlecieć tutaj na ten, ten...
Czekaj.
Dobra, jest, udało mi się, przyjaciel.
Dobra, od razu. Na czerwony?
Tak, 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 tak. Dobra, jestem.
No ja nie mogę. Kurde.
W sensie jestem już na tym docelowym, nie?
Oj, połamałem sobie nogi. To? Jak?
Normalnie, szybko.
O, do... Dobra. Nie, nie wiem, czy mi się uda.
Jestem na najwyższym punkcie.
Nie wiem, czy mi się uda.
Znaczy, nie powinno się czegoś takiego robić, jestem pewny, ale...
Aaaa! Przyjaciel!
Przyjaciel!
Przyjaciel! No nie!
Widziałem! Widziałem, jak spadł! Mój przyjaciel się zabił.
<laughs> Jakie to było zło, nie?
O, tornado już wesz, wchodzi, przyjaciel.
Dobra. Nie tak?
Ej, a może ja wejdę do środka?
Jak jest mały balonik, to można.
O nie!
Przyjaciel.
Było zło, spadłem milion pięter ten.
Nie tylko ty. Ja bym chciał dolecieć na górę, ale...
Możesz też wejść drabinką dla ułomnych, jak chcesz.
No kurde, ten balon jest o tyle, że raz się pojawia mały, a raz się pojawia duży.
To jest najbardziej męczące.
E, może jakiś cooldown? Ej, w ogóle miecz mam. Lol.
Dobra, tak tego nie zrobię na pewno.
Przyjacielu, o, tornado już pierwszy budynek wywaliło, nie?
No nie.
Dźwig leci.
Dobra, lecę.
Przyjaciel, dźwig leci.
Wik leci, zaraz zobaczę.
Dźwig leci.
No nie dolecę na ten głupi budynek, no. Choćbym chciał.
To wejdź upośledzoną drabinką.
A gdzie jest drabinka?
No w środku gdzieś.
E, przyjaciel, zaraz to tornado wyląduje chyba.
Przyjaciel, no właśnie, ty widzisz co, co jest tam tym budynkiem w ogóle? W ścianie.
Którym? Czerwonym?
W rogu.
Którym? W rogu? Nie wiem. Nie widziałem jeszcze.
O nie, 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 tornado tutaj przelatuje.
O, teraz. Teraz wyglądam ciekawie, o kurde.
Gdzie jesteś, przyjaciel?
Jakbym był Rockmanem jakimś, what the fuck.
Gdzie jesteś, przyjaciel? O nie, tornado, nie, zostaw mój budynek w spokoju.
E...
O nie, przyjaciel!
Oh my god. Um, widzę, że twój budynek się rusza jakoś, przyjacielu.
Tak, ale ja, ja swoją wagą go powstrzymuję, wiesz? <laughs> Ej, bez kitu.
Dobra, zrobię tak.
Ej, serio, przyjaciel, ja go utrzymuję swoją wagą.
A, zaraz zginiesz i będziesz miał swoją wagę. O nie, tak nie chcę.
Ja nie waga ciężka, przyjaciel.
O kurde!
O nie, nie, nie leć!
Przyjacielu, widzę.
Budynku! O nie!
Widzę właśnie, jak utrzymujesz go swoją wagą. Ja stoję na nim, ja stoję na nim cały czas.
Staram się! Jak to na nim?
No na nim stoję.
Tak?
Tak.
Czekaj.
O!
O!
Przyjaciel, przetrwałem. Ej, przyjaciel, jak u ciebie wyglądam? Zejdź sobie na dół.
Chwila, jestem.
Szybko. Jak u ciebie wyglądam? Aha, to samo, jestem Rockmanem, nie?
To, to,
Jest tak jakbyś trzymał na przykład tego, nie?
jak niedorozwinięta osoba, nie?
O, widzę, też jesteś połamany. Jakbyś tego, jakbyś trzymał mikrofon albo coś, nie? Ją. Boże, jaki bezsens, Boże jedyny. Chryste, jak to wygląda.
Ej, ale przetrwaliśmy, to, to jest najważniejsze, nie?
O, przetrwaliśmy.
Dobrze, jeszcze jedną rundkę my się możemy zagrać.
Tak, jeszcze jedną rundkę na spokojnie sobie zagramy.
Przynajmniej mam, mam nadzieję, że może jakąś nową mapkę uda nam się ten.
Bierzemy balona, czy nie?
A bo on się usunie, nie?
Tak, raczej.
Nie, jest!
Znaczy teraz jest, a po nowej rundzie będzie?
No skoro tutaj masz, to powinieneś mieć w kolejnej rundzie też, nie?
No dobra, to co chcesz jeszcze Bloxy Cole kupić?
Nie, Bloxy Cola tak... Tak mech, no tak...
Średnio.
Tak średnio najeżdża.
Dobra, to wybierzmy dobrą mapę.
Mam nadzieję, że uda nam się lotnisko zagrać. Ja bym chciał lotnisko zagrać.
Will you survive the tornado? Ok.
No na razie wszystkie przetrwaliśmy, no tak.
Ja nie.
Farma, o!
Farma? Dobra, spoko, nie będzie farma.
Nie, napiszę farm. E, e, farm, go. No, dziękuję.
Nawet nie zdążyłeś napisać chyba.
Cicho, ci.
A loading map, you may experience lag. Nie, no skąd nie będzie laga?
Nie, no na pewno nie będzie. Co ty, nie, nie, nie. Przyjaciel, słyszałem ogólnie, że powinniśmy się schować w...
Mhm.
Hmm.
Jest balonik.
Hmm.
Nie ma wysokich. Chodź na silos.
No się też tak pomyślałem o tym silosie, nie?
Albo chodź na wiatrak, o.
Gdzie jest wiatrak?
Przyjaciel, chodź na... No wiatrak jest obok.
Ten, ten mały?
No taki mały.
Ten, ten gówno wiatrak?
Tak.
Te takie jakieś, co są trzy inne?
Tak.
Mały wiatrak. No tu nie ma wysokich punktów, przecież to farma, na co ty liczysz?
Nie wiem, przyjaciel.
No, chodź. Stań sobie na mnie jeszcze.
Czekaj, bo muszę... <laughs> Mam małe problemy, chwila.
Co ty robisz w tej chwili? Widzę, że masz małe problemy jakieś takie. O, życiowe.
Okej.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, jestem na najwyższym punkcie, jaki może być.
Powiedzmy.
Powiedzmy. W sumie nie powinniśmy tak robić, nie?
O.
Ej, oni mają samochód, powinniśmy jeździć samochodem.
Widzę właśnie.
Czekaj, chodź, schowamy się do tego.
Na pewno by to się udało. Na co?
No chodź, przyjaciel, bo tu jest samochód.
Do farmy? Jak?
Chodź, przyjaciel.
Jak my umrzemy?
Nie, przyjaciel, ja jestem zawodowym kierowcą, o.
Jestem.
Ej, to se siadłeś, nie? Ale wiesz, musisz trzymać się mocno.
Trzymam się mocno. Złapałem się za portki i możemy jechać.
<laughs> Tylko za portki.
Na to mój, przy... Na to mój przyjaciel wjeżdża w ściany.
A...
O! No to fajnie, to żeśmy se daleko pojechali, przyjacielu.
Spoko, przyjaciel, pojedziemy jeszcze. Widzisz?
Super!
No...
Kurde, jestem zadowolony.
Przyjaciel, kurde, no wiejska taksówka, kurde.
Wiejska taksówka. Chodź się schowałem pod tym, pod tym drzewkiem. Ej, przyjaciel, a weź tam wyskocz na prawo w stronę tej skały.
Jakie skały?
No skały. O, widzisz?
Jakie skały?
O, tej właśnie, no.
Tam.
O, nie możesz.
Niestety nie, nie, nie można, sorki, przyjaciel.
O nie, przyjaciel, tak naprawdę świat to jeden wielki klocek, na którym żyjemy.
Co?
No zobacz sobie. Tą ścianę jesteśmy jak obiekty tego testowe, jak mrówki.
No nie. Doświadczalne.
Dobra, przyjaciel, chyba będzie się pojawiał... Um, no.
Przyjaciel, taki deszczyk to jest, wiesz, to, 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 to są jak, he, to są hejty jakby.
E... O! Mam miecz.
No tak, mówiłem o mieczu. O nie, przyjaciel!
Co zrobił? Wyleciał na balonie i chcesz się połamać?
Cześć.
Cześć.
Chciałem cię za rączkę podtrzymać, bo się boję troszeczkę.
Ko koci, koci, ła. <laughs>
Ja mówiłem ci, że kiedyś się zabiorę na romantyczną podróż.
Myślisz, że tu przeżyjemy? Ja myślę, że tu przeżyjemy.
No i przyjaciel, słuchaj, siła przyjaźni do, do końca.
Chyba przyjaźnie do końca.
Tak.
Okej, jakby co, to mam to. I to.
I to.
To. I to, i to, i to, i to, to, to. I, i, i to, i tego nie mam. Ha!
Ha! Zagrajmy w, w miecz albo balon, okej?
Dobra, dawaj.
Dobra. Trzy.
A czekaj, ale co? Miecz, rozumiem, przebija balon.
Tak.
A ba... No ale to balon nie ma zastosowania wtedy.
No trzy, trzy, cztery.
Czekaj, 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 to inaczej. Y, miecz przebija balon, balon... Y, balon wysadza rękę, a ręka tępi miecz.
A, okej, dobra, pasuje.
Czyli możesz równie dobrze wybrać nic. No dawaj.
Okej, trzy, cztery.
Cztery.
Wygrałem.
Wygrałeś, dobra. Do trzech, do trzech razy.
Trzy.
Halo!
Halo!
Gdzie, <laughs> gdzie my? Ej, halo, zginęliśmy. Czemu? Przecież tornado nie było przy nas.
<laughs> Ej, to...
Ale o co chodzi?
Ale...
Możemy jeszcze raz wejść w ogóle, wiesz?
Tak?
Ale czemu nam auto tego?
A o co chodzi?
Wejdź na mapkę.
Gdzie jesteś, przyjaciel?
Boże, ale jestem przy szopie, to znaczy przy, przy szczątkach szopy.
Dobra, widzę. Widzę.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ej, o co chodziło?
My tu gramy sobie w ten i...
Ale przecież, przecież to, tornado tego, tornado nie było przy nas. Nie rozumiem. Dlaczego moja postać chodzi, jakby była zombie?
Też nie rozumiem.
Rozumiesz, o co chodzi z tym? Zobacz.
E, moja też tak chodziła wcześniej. A weź balon. Może chcesz mnie dotknąć? O, bo ja też tak chodzi.
<laughs> Chcesz się podotykać, mówisz, tak?
<laughs> Chodź, przytulę cię, chodź.
A moja postać jest teraz upośledzona.
Ej, stań naprzeciwko mnie.
A, ej, ale moja postać chodzi sama w tej chwili, przyjaciel.
Przyjaciel, to, to, to stań naprzeciwko mnie.
A już. No.
No i idź. Ej, halo, biją nas!
Halo! Halo, biją nas! Co ona sobie myśli w ogóle?
A może my możemy zabijać ich, nie?
Nie masz miecza.
Ścięła mi głowę. Ale okej, moi drodzy, ja myślę, że tu będziemy kończyli dzisiejszy odcineczek.
Odleciałem sobie.
E, prawda, mój przyjacielu?
Jak najbardziej, tak. W kolejnym odcinku możemy już nie bawić się w gwiazdy rocka, które mają przebity balon, tylko robić cokolwiek innego. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Możecie zostawić oczywiście łapki, komentarze, napisać, co byście chcieli zobaczyć jeszcze na naszych kanałach, jeśli chodzi o Robloxa. No i trzymajcie się ciepło.
Cześć!
Pa, pa!